Piąta czterdzieści, już palepeta, kto by pomyślał, że tak może żyć kobieta? Taki styl bycia w życiu dziewczyny nie występuje bez przyczyny, sama to najlepiej wiem. Dwie garście prochów i szklanka wody, jestem jak kiecka, która nagle wyszła z mowy. Kiedyś, gdy byliśmy blisko Obiecałeś Romuś wszystko Dzisiaj preferujesz inny krój Kwiecień, maj To był raj W marcu grzech za trzech W lipcu padł do mych stóp Proponując ślub Za to w sierpniu na papierze Na was grałeś mi frajerze słowa Które zapamiętam po sam grób No Posłuchajcie Najwyższy czas Zerwać to wszystko, co łączy nas. Zapomnij mnie, przecież mam żonę i córki dwie. Może to błąd, nie stać mnie na to, by żyć pod prąd. Zmyj rozpacz zlic, nie znaczysz dla mnie już Ten moment w naszej piosence, kiedy dziewczyna bierze sprawy w swoje ręce. Wtedy uznałam, że w moim stanie najlepiej zrobi mi spotkanie z tobą. Potem będziesz jej nie usłyszałam. Żadnych protestów, gdy przywiązałam cię w piwnicy do podestu. Romuś myślał, że go spotka jakaś niespodzianka słodka Może liczę na ognisty seks Nożem ciach, młotkiem trach Z liścia raz, dwa, trzy Prętem masz prosto w twarz Zatem moje łzy chyba zetrę cię na tarce Bo w sekretnej zamrażarce mam już siedmiu Więc jak wleziesz jeszcze ty A wiesz co? Taki milczący pociągasz mnie jeszcze bardziej Noce i dni Wirtowaniu mijają mi choć rąkanie dzisiaj jest Wiesiek, a jutro tet. W mej chłodni tłok, rośnie kolekcja niewiernych zwłok. W sumie nie będziecie błagać o zgodę.